W dzisiejszym odcinku opowiem Państwu, jak zmniejszyć ryzyko zachorowania na chorobę Alzheimera, a w kolejnym, który pojawi się po tym filmie, opowiem Państwu, w jaki sposób wspomagać leczenie tej choroby, z wykorzystaniem naturalnych substancji oczywiście. Trzy słowa ogólnego wprowadzenia. Choroba Alzheimera to choroba charakterystyczna dla osób starszych, charakteryzująca się zaburzeniami pamięci, ale także i zachowania. W przebiegu tej choroby w mózgu osób chorych powstają białka o patologicznej strukturze, takie jak beta-amyloid czy białko tau. A więc do rzeczy. Co możemy zrobić w trakcie naszego życia, aby na starość zmniejszyć ryzyko zachorowania na chorobę Alzheimera? Po pierwsze, będzie to dieta bogata w warzywa oraz owoce. Liczne badania wskazują, że dodanie warzyw oraz owoców w dużej ilości do naszej diety może zmniejszać ryzyko rozwoju tej choroby. Mechanizmów oddziaływania jest wiele, ale przytoczę tylko niektóre z nich. Na przykład chociażby wysokie spożycie potasu z warzyw i owoców czy oliwa z oliwek w badaniach faktycznie zmniejszają ilość tworzącego się beta-amyloidu, który jest charakterystyczny dla osób z tą chorobą. Artykuł z dwa tysiące piętnastego roku. Zwiększone spożycie potasu poprawia zdolności poznawcze i osłabia markery histopatologiczne w modelu choroby Alzheimera. A teraz odnieśmy się do warzyw i owoców. Dieta śródziemnomorska, czyli dieta bogata w warzywa i owoce, jej składniki i biomarkery obrazowania amyloidu. W treści czytamy: interwencje dietetyczne wykazały, że stężenie biomarkerów płynu mózgowo-rdzeniowego związanych z chorobą Alzheimera mogą być zmieniane przez dietę, co może sugerować, że dieta jest czynnikiem środowiskowym, który może modyfikować ryzyko choroby Alzheimera. Po drugie, będzie to redukcja stresu. Szanowni Państwo, badania na zwierzętach dowodzą, iż przewlekły stres, a co za tym idzie, podniesione poziomy kortyzolu, ale także i hormonu uwalniającego kortykotropinę, wzmacnia produkcję beta-amyloidów, czyli białek charakterystycznych dla choroby Alzheimera. Badanie z dwa tysiące szóstego roku. Glukokortykoidy zwiększają patologię beta-amyloidu i białka tau w mysim modelu choroby Alzheimera. I badanie z dwa tysiące piętnastego roku. Choroba Alzheimera i współczesny styl życia. Jaka jest rola stresu? W treści czytamy: mechanizm leżący u podstawy tego efektu obejmuje wzrost uwalniania hormonu uwalniającego kortykotropinę, który sprzyja wytwarzaniu beta-amyloidu, czyli białka charakterystycznego dla choroby Alzheimera. Po trzecie, będzie to ograniczenie palenia tytoniu. W szczególności mówimy tutaj o osobach między trzydziestym piątym a pięćdziesiątym piątym rokiem życia.
To właśnie u tych osób palenie tytoniu w największym stopniu zwiększa ryzyko rozwoju choroby Alzheimera oraz uszkadza komórki naszego mózgu. Artykuł z dwa tysiące czternastego roku. Palenie tytoniu zwiększa ryzyko choroby Alzheimera. Przegląd potencjalnych mechanizmów. Po czwarte, będzie to regularna aktywność fizyczna. W jednym z badań naukowych, w którym wziął udział sto sześćdziesiąt tysięcy osób, które regularnie albo uprawiały sport, albo ćwiczenia fizyczne, dowiedziono, że aktywność fizyczna zmniejsza ryzyko rozwoju tej choroby o połowę. Badanie z dwa tysiące dziewiątego roku. Aktywność fizyczna i ryzyko chorób neurodegeneracyjnych. Przegląd dowodów prospektywnych. We wnioskach czytamy: nasze wyniki sugerują, że aktywność fizyczna jest odwrotnie związana z ryzykiem demencji. Po piąte, mogą być to niedobory manganu. Wstępne dowody wskazują na to, że u osób z chorobą Alzheimera wykrywa się niedobory manganu. Natomiast moja interpretacja tego badania jest taka, że mangan jest niezbędny do prawidłowej pracy mitochondriów, których dysfunkcję właśnie w tej chorobie się obserwuje. I tutaj ponownie kłania nam się dieta. Ponieważ najbogatszym źródłem manganu są na przykład płatki owsiane, nasiona takie jak nasiona słonecznika, kasza gryczana, fasola, pestki dyni czy kasza jęczmienna, to zadajcie sobie Państwo proste pytanie, jak często spożywacie te produkty spożywcze? Jak zwykle przypominam, że odnośniki do właśnie tego badania i wszystkich innych, na podstawie których tworzę właśnie ten odcinek, jak zwykle umieszczę w opisie tego filmu. Po szóste, będzie to witamina D. Podobnie jak w przypadku manganu, u chorych na chorobę Alzheimera wykrywa się obniżone poziomy witaminy D i są one związane z wyższym ryzykiem zapadnięcia na tę chorobę. Co ciekawe, podawanie chorym na chorobę Alzheimera witaminy D może zmniejszać ilość beta-amyloidu, który odłożył się w mózgu. Badanie z dwa tysiące trzynastego roku. Niskie stężenie witaminy D w surowicy w chorobie Alzheimera. Przegląd systematyczny i metaanaliza. W treści czytamy: podsumowując, osoby chore na chorobę Alzheimera miały niższe stężenie witaminy D w surowicy niż w próbie kontrolnej. Po siódme, będzie to metal ciężki, który nazywa się kadm. Szanowni Państwo, w ostatnich latach coraz bardziej na sile przybierają dowody, które wskazują na to, że kadm, który przedostaje się do naszego ciała poprzez zanieczyszczenia przemysłowe czy poprzez naszą dietę, jest bardzo silnie skorelowany z chorobą Alzheimera. Badanie z dwa tysiące szesnastego roku. Poziomy kadmu we krwi i ryzyko śmiertelności z powodu choroby Alzheimera u starszych dorosłych Amerykanów. We wnioskach czytamy: badanie to wykazało istotny związek pomiędzy poziomem kadmu we krwi a śmiertelnością z powodu choroby Alzheimera wśród starszych osób dorosłych w U S A.
Na nasze nieszczęście zależność tą potwierdzono także dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku. Nowe dowody łączące ekspozycję na kadm, na kluczowy gen w chorobie Alzheimera i przyspieszony spadek funkcji poznawczych. Jeśli chodzi o kadm i inne metale ciężkie oraz to, w jaki sposób usunąć je z naszego organizmu i blokować przedostawanie się z pożywienia do naszego ciała, opisałem to w swojej książce Zneutralizuj chemię spożywienia i odzyskaj zdrowie. Książkę tą znajdziesz w linku pod tym filmem. Szanowni Państwo, musimy wziąć pod uwagę fakt, że choroba Alzheimera ma wiele przyczyn i dopiero wystąpienie ich wszystkich w jednym czasie może powodować wystąpienie choroby. Dlatego im więcej czynników wymienionych dzisiaj wykluczysz lub niektóre spełnisz, tym będziesz miał większą szansę na to, że na tą chorobę nie zachorujesz. Oczywiście musimy brać także pod uwagę fakt, że mogą istnieć luki w wiedzy i w przyszłości powstaną jeszcze inne dowody wskazujące na to, jakie są dodatkowe przyczyny rozwoju tej choroby. Natomiast w następnym odcinku, który uważam, że będzie ciekawszy, w szczególności dla osób, które już chorują na tą chorobę, będę mówił o tym, w jaki sposób naturalnymi substancjami wspierać leczenie tej choroby. Na dzisiaj to tyle i jak zwykle zapraszam Państwa do następnego odcinka.